Pisanie pod pseudonimem ma swoje plusy i minusy i te właśnie omówimy w dzisiejszym odcinku. To zasadniczo bardzo ciekawe dla mnie, jak ważną dla Was sprawą jest pisanie pod pseudonimem, jak wielu z Was rozpatruje pisanie pod pseudonimem, jak wielu Was może wstydzić się swojej twórczości względem osób dookoła. Zaczniemy oczywiście od plusów. Jakie są plusy pisania pod pseudonimem? Po pierwsze, wymyślona historia autora. Złośliwe eksperymenty pisarzy i blogerów, które miały już miejsce na polskim rynku, udowadniają, że wolimy czytać zagranicznych twórców bez względu na treść, jaka znajduje się w książce. Zarówno czytelnicy, jak i wydawcy większym zaufaniem obdarzają zagranicznego twórcę, aniżeli tego naszego rodzimego. Więc pisząc pod pseudonimem nagle możemy się okazać pisarzem z jakiegoś egzotycznego kraju, możemy być pisarzem z Japonii, możemy być pisarzem ze Szwecji, bo szwedzkie kryminały są przecież takie dobre, możemy się okazać amerykańskim autorem, no bo przecież amerykańska fantastyka jest taka cudowna, więc mamy tutaj bardzo duże pole do popisu i po kilku publikacjach, które okazują się nagle być bestsellerami, bo amerykańskie, nagle możemy wyjść cali na biało i powiedzieć, to ja. Sami sobie porównajcie Krzysztof Piersa, K J Piersa. Po drugie, nikt się o nas nie dowie. I wbrew pozorom to potrafi być plus yy, i widzę to zwłaszcza po literaturze erotycznej, że bardzo dużo osób potrafi pisać pod pseudonimem ze względu na to, że wstydzą się swojej twórczości. I nie jest to do końca dla mnie dziwne, bo tego, co jak się zapoznałem z literaturą erotyczną, jak wulgarna i obsceniczna niejednokrotnie potrafi być, to samo skojarzenie, sama konotacja z literaturą erotyczną może nas wybić. W momencie, kiedy jesteś um, sędzią, prawnikiem, terapeutą, nauczycielem w szkole i nagle się okazuje, że piszesz literaturę, w której y, bohaterka uprawia seks grupowy y, z całą chmarą y, przechodniów, no to jak, w jakiś sposób może to rzucić światło na ciebie, na to, czym się zajmujesz. To bardzo ciekawe, inaczej odbieramy y, sceny seksu, y, aniżeli sceny kryminalne. No to, że gościu napisze o morderstwie, no to okej, ale jak gościu napisze o seksie, uuu, to wtedy się robi ciężko. Trzecia sprawa, dyskryminacja. Z tym również były różnego rodzaju aferki. Same autorki robiły niejednokrotnie prowokacje, wysyłając te same książki do wydawców mm, jako mm, autorka i jako autor, i nagle się okazywało, że autorzy mają dużo większe wzięcie, więc wielu, wiele autorek pisało pod pseudonimem męskim, żeby przebić się, można powiedzieć, na rynku literackim. Obecnie widzę trend w drugą stronę, wręcz można powiedzieć, że W literaturze erotycznej na przykład facet nie funkcjonuje w ogóle, więc wielu facetów pisze pod pseudonimami. Sama Rowling pisała jako J K Rowling przede wszystkim dlatego, żeby zasugerować, że autor nie musi być koniecznie kobietą, że, że zupełnie inaczej zarezonowałoby J K Rowling niż Janet Kathleen Rowling. Więc z tego tytułu też wybrała taką formę skrótową, żeby nie sugerować płci. Trudno mi się odnieść, przyznaję, do tematu dyskryminacji pisarek, dlatego że dzisiaj osiemdziesiąt procent rynku wydawniczego to są yy, czytelniczki. Wydaje mi się, że czytelniczki lubią czytać yy, inne kobiety, ale jeżeli pis- piszecie, jesteście pisarkami, dajcie znać w komentarzu, czy spotykałyście się z taką dyskryminacją, że nie chcą was wydać, dlatego że jesteście kobietami. Ważna sprawa jest taka, że pseudonim funkcjonuje de facto w obrębie księgarni, bo jeżeli ktoś będzie chciał dotrzeć do tego, jak faktycznie nazywa się ta osoba, no to w internecie do tego dotrze, bo dziwnym zrządzeniem losu na czyjejś tablicy pojawiają się polecajki, że hej, zobaczcie, odkryłem bardzo ciekawą książkę jakiegoś zupełnie nieznanego zagranicznego twórcy, nie? Załóżmy, że podpisywałbym się na książkach Jonzi Hamarowicz. W księgarni będę funkcjonować jako Jonzi Hamarowicz i na, a na spotkaniach autorskich de facto mogę mówić wprost, że ja nazywam się Krzysiek Piersa, a Jonzi Hamarowicz to jest mój pseudonim artystyczny, którym podpisuję się na książkach. I nikt właściwie nie będzie miał z tym problemu. Nie oznacza to też, że nigdzie nie możesz pokazać swojego zdjęcia. To, że działasz pod pseudonimem, nie znaczy, że musisz być totalnie anonimowy. Oczywiście ta nutka tajemnicy potrafi fajnie wpłynąć na promocję, ale tylko pod warunkiem, że robisz to konkretnie i budujesz napięcie wokół tajemnicy, kim jest ten tajemniczy autor. No dobrze, a jak wyglądają minusy publikowania pod pseudonimem? Najważniejszym minusem zasadniczo jest budowanie własnej marki, bo pisząc pod pseudonimem jesteś dość ograniczony. Oczywiście można pisać pod pseudonimem przykładowo Kasia Hanner. Cały czas pokazuje się yy, swoją twarz, swoją sylwetkę i funkcjonuje na spotkaniach autorskich jako Kasia Hanner, aczkolwiek teraz również publikuje jako pod własnym nazwiskiem, ale najczęściej ten pseudonim ogranicza cię, jeśli chodzi o kreowanie swojego wizerunku. No bo teraz jeżeli już ja, powiedzmy, w pisarskim gronie mam jakąś tam rozpoznawalność minimalną i teraz zaczynam fun- funkcjonować pod pseudonimem, no to mija się to troszeczkę z celem, bo już to istnieje, nie? Więc budując markę e, pseudonimu, budujemy ją wtedy całkowicie od podstaw. W moim osobistym odczuciu pisanie pod pseudonimem strasznie odejmuje takiej radości z publikowania, bo dla mnie osobiście gigantyczną frajdą jest mówienie tego, że ja tą książkę napisałem, że to jest moje dzieło, to jest moja książka i teraz czytacie moją, coś ode mnie. Nie wiem, nawet jakbym publikował właśnie pod pseudonimem, czy Kanger, czy Liceum Ogólnomagiczne, czy jakąkolwiek inną książkę, to i tak Ja bym się przyznawał do tego, mówiłbym otwarcie, ten gość tam podpisany to jestem ja. A ja za bardzo lubię występy publiczne, żebym teraz y, ograniczał swój imidż, że nie będę twarzy pokazywał, że będę y, w jakimś tym stroju. Mogłoby to fajnie rezonować, można stworzyć wokół tego fajną markę y, w stylu Marshmello albo Daft Punka, ale wymaga to dużej konsekwencji, y, dużej charyzmy mimo wszystko. Warto mieć też w głowie, że pseudonim to nie jest jakiś taki mur obronny, maska Batmana, która nas obroni w każdej sytuacji. Z własnego powiem przykładu, że spotkałem się, się z dużą ilością literatury erotycznej, która jest skrajnie wulgarna, pod którą w życiu nie chciałbym się podpisać, ani pod własnym nazwiskiem, ani pod pseudonimem, bo gdybym napisał taką literaturę totalnie, totalnie wulgarną, to potem nie spałbym po nocach, nawet jeżeli ta książka byłaby bestsellerem i zarabiałbym potężne pieniądze, to nie spałbym po nocach, co się stanie, jak ludzie się dowiedzą, że to ja napisałem taką książkę. Tyle ode mnie, kochani. Jeżeli podobał wam się materiał, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i odwiedzajcie moje media społecznościowe, do których was serdecznie zachęcam. Linki macie oczywiście w opisie. Z mojej strony to wszystko i jak zawsze na razie, do zobaczenia i do usłyszenia.